Mój ulubiony prowadzący Hektor, który prowadzi program wyścigowy Tylko wariaci kupują konie, twierdzi właśnie, że tylko wariaci kupują konie, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Co na to Kishore?
<laughs> Powiem ci tak. <clears throat> Na życiu trzeba być trochę wariatem, żeby czuć, że żyjesz. Jeżeli człowiek nie jest wariatem, to życie się robi monotonne. Człowiek się czuje w życiu, jak ma trochę wariactwo. I kwestia jest, jaki to jest poziom wariactwa, to z takim sposobem bym powiedział, jeżeli ktoś jest właścicielem wyścigiem koniem, to jeszcze nie dąży do szczytu wariactwa. On, można powiedzieć, umiarkowany sposobem spróbuje się wariować. Ale wyścigi to, ja tłumaczę, to jest świat marzenia. Żeby marzyć, trzeba być trochę wariatem.
A o czym ty marzysz na wyścigach? Jak biegają twoje konie?
O czym się <laughs> marzy wyścigi? Jak biegają moje konie. Pierwsza myśl, która się mi chodzi, daj Boże, że wracają całe i zdrowe. Wszyscy koni. O tym się zawsze myślę. Jeżeli zasłuży, Boże, daj mu szczęście, nie daj mi wygrać.
A skąd się wzięły konie w twoim życiu? Jakby kiedy pierwszy raz zobaczyłeś konia wyścigowego i pomyślałeś, chcę mieć konie wyścigowe?
Konie wyścigowe to jeszcze widziałem, jak byłem młody i Indii. To jeszcze widziałem, ale wtedy nie miałem jeszcze ten chęć być właścicielem. Właścicielem koniem zostałem tu w Polsce. Tu pierwszy raz poznałem konia z blisko. Udało mi się jeździć konno kilka lat. Spadłem więcej niż chyba... <laughs> Spadłem więcej razy niż godziny jeździłem, to nie miałem talent do jeżdżenia konno. Ale w momentu jak e, pierwszy raz przyjechałem tutaj na e, Służewcu, ten miejsce dla mnie był magiczny. On działał dla mnie jako urok magiczny. To jest tak jak dziecko jest na Disney Worlda. Służewiec mi robi to samo.
Można powiedzieć, nie można się cieszyć wyścigami, jeżeli przychodzisz tu tylko z jednym, można powiedzieć, wąskie widzenie. Dzisiaj biega mój koń, że on musi zarabiać pieniądze, albo dzisiaj tego będę e, grał i muszę zarabiać pieniądze. Nie, trzeba się jechać na luzu. Ja zawsze wierzę na karma. Jeżeli zasłużysz, na pewno będziesz miał. Ale wyścigi konne jest jedyna rzecz, która daje ci tę szansę. Możesz zawsze mieć konia i możesz dążyć do szczytu jak nigdzie gdzieś indziej. Jest potrzebne tylko trochę szczęścia i trzeba mieć ten konia oczywiście.
No właśnie. I jest taka opinia, z którą często się spotykam, jak mnie pytają osoby, że to jest drogie, że jakby, że żeby mieć konia wyścigowego, utrzymać go w treningu, że to jest drogie, że trzeba być w ogóle bardzo bogatym. I ty obalasz ten mit w swoim projekcie.
Ogółem koń kosztuje X wartość. Można kupić konia od, przypuszczamy, kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy złotych, kilkaset tysięcy albo nawet i milion. Można wydać i wydać tego, bo to jest właśnie wydać za swoje marzenie tego, ale może mieć tego. Ale mając ten konia, trzeba go jeszcze utrzymać. On ma jakiś rozmiar, to nie jest jako mało pies gdzieś będzie siedział na kącie, on zajmuje jakiś boks tego, ludzie muszą opiekować nim, muszą trenować, e, musi być trener, który ma e, doświadczenie i jest w stanie to trenować. To wszystko kosztuje. Razem tworzone, tworzy się jakiś koszt. Ale struktura wyścigi w Polsce nie jest taki źle. Koszt treningu na konia do możliwości wygrania nie są tak źle jak inne kraje. Inne kraje, przykładowo, płacisz za utrzymanie konia i co może koń zarobić z wygranie wyścigi, jest bardzo mało szansy. W Polsce jest, mi się wydaje, że ponad trzydzieści parę procent da się tego nie dokładać do konia. Trzeba się traktować to, ja bardziej mówię, jako hobby. I oczywiście tego, jeżeli się zna się trochę na wyścigach, zna się trochę na menadżowanie koni, możesz to zrobić bardzo mądrym sposobem. Możesz się tego tak kierować konia, że z jego sposobem tego może się ten biegać na jego grupę, jego klasy, żeby starać się tego gdzieś się wygrać, jakieś miejsce tego zostać. On na końcu końcu można powiedzieć, że tego suma sumaryczny, koszty treningu między sobie wydałeś, on może się nie stracić za wiele. Naprawdę, a zabawa jest full.
Generalnie tego, jak ja rozmawiam z wiele osób, ja lubię rozmawiać z osobami i, i zawsze tego widzę, że oni cieszą się z e, oglądania wyścigi i się bawią się dobrze. Zawsze się pytam, ej, dlaczego nie zostaniesz właścicielem e, konia wyścigowym? To każdy tego, można powiedzieć, nie jest tak od razu, mówią, że tak, ale coś im blokuje. No i zaczynam się zastanawiać, co, zaczynam się pytać, co. Dla wiele osób, można powiedzieć, wyścigi konne skomplikowane. Tego nie rozumieją, dlaczego ten koń biega tu na ten wyścig, dlaczego nie biega tylko gdzie jest puchary wyścigi, dlaczego on biega tak daleko, na dwa kilometry, dlaczego nie jest szybki. Jest to trochę komplikowane. Tego, to z tym sposobem ja widziałem, że to blokuje wiele osób. Oczywiście wiele osób pytają, czy mi stać? To jest naprawdę się ten, można powiedzieć, że to jest rzecz, którą człowiek zawsze nawiązuje na koniec. No, czy mi stać jest mieć tego? Najpierw to wygląda trudno, żeby rozumieć i potem e, muszę wydać kilka tysięcy złotych miesięcznie, czy to jest warto? Rozumiesz, się mieć ten konia. I oczywiście ten e, trzeci rzecz, której się najbardziej osoby, które ja rozmawiałem, które się martwili, nie martwili, żeby tego kupić ten konia, mieć ten konia, ale co potem, jak on kończy karierę. I to by dla nich najmartwiąca rzecz. Ej, Kishore, tego rozumiesz, jeżeli on, e, broń Boże, jakiejś kontuzji będzie miał, albo jest słaby po prostu, tego nie ma talentu do wyścigu, a co mam zrobić z takim koniem? Nie, nie spotykałem się osoba, która się jechał na toru, spędził tego pół dnia po południu i powiedział, że a, jest nudny. Naprawdę, osoby, które ja spotykałem się, każdy się bawił, jakim sposobem tego, albo miał mający ten bilet zagrany tego i się też się cieszyli, mimo że pięć złotych tego, rozumiecie, tak się cieszyli, jak to można powiedzieć, wygrali szóstka na totolotek, prawda? <laughs> I nawet tego, mając ten nadzieję, właśnie to się daje ten miejsce. Wpadłem na pomysł, jak mogę rozwiązać to wszystko, jak mogę zachęcić każdego człowieka, może mieć ten sam zabawa, co ja mam. Jak mogę podzielić moje radości z innymi?
I o tym będzie można się dowiedzieć od Ciebie w Twoich filmach.
Dokładnie tego. I to chciałem ci przedstawić mój cały program na mój film. I zapraszam.